Jak nauczyć psa targetowania nosem? Jest to druga część kursu Jak nauczyć psa pracy nosem. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, zapraszam Cię do obejrzenia wprowadzenia. Znajdziesz tam przydatne informacje oraz wyjaśnienie zagadnień, które nie zostały opisane tutaj.
Twój pies powinien znać kliker. Przygotuj smakołyki, kliker, puszkę z dziurką, w której znajduje się zapach.
To jest Stefan. Stefan obecnie przebywa w schronisku na Paluchu, dlatego też jest na lince. Linka służy nam tylko po to, jesteśmy na otwartej przestrzeni i nie chcemy, żeby Stefan nam uciekł. Natomiast ja w żadnym wypadku nie używam tej linki do ułatwiania sobie ćwiczeń. Stefan pomaga nam w nagraniach, dlatego że nie zna ćwiczeń, które będziemy wykonywać. Wierzę, że jeżeli obejrzycie takie nagrania, będzie Wam łatwiej pracować z Waszymi psami. Stefan jest obecnie pod opieką grupy czwartej w schronisku na Paluchu i oczywiście poleca się do adopcji. Jest wspaniałym psem, nadającym się do wielu ćwiczeń.
Umieść otwartą dłoń przed nosem psa. Poczekaj na jego reakcję. Każde spojrzenie, zbliżenie, dotknięcie dłoni, nagradzaj klik, nagroda. Bardzo prawdopodobne, że w czasie ćwiczeń pojawią się niepożądane zachowania, jak na przykład drapanie dłoni. Ignoruj je. Jednak nie wolno Ci sfrustrować psa. Nagroda powinna pojawiać się co kilka sekund. Na początek spojrzenie. Klik nagroda. Potem zbliżenie nosa do dłoni. Klik nagroda. Jeśli pies pominie te etapy, świetnie. Nos dotyka dłoni, klik nagroda.
Stefciu, hej, hej.
Pamiętaj, staraj się nie wzmacniać negatywnych zachowań. Jeśli pies drapie albo podgryza dłoń, wróć do nagradzania momentu zbliżania nosa do dłoni. To trudne zadanie. Z jednej strony nie wolno Ci nie nagradzać, z drugiej musisz bardzo uważać, kiedy klikasz.
Kiedy pies już dotyka nosem dłoni, powtórz 10-20 razy.
Widziałeś, jak jest mądry?
Teraz jest czas na przedłużanie targetu. Na początek pół sekundy, dotknięcie nosem, pół sekundy, klik nagroda. Potem 1 sekunda, 2, 3, 5. Jeżeli nie wychodzi, wróć do poprzedniego etapu. To ważna umiejętność. Będziesz na niej bazował w późniejszych etapach. Daj sobie i psu czas. Nie spiesz się. Ułóż rękę w innej pozycji. Nad głową, z boku, na ziemi. Najpierw przesuń dłoń tylko kilka centymetrów. Potem trochę dalej. Dłoń w innym miejscu jest dla psa nowym zadaniem.
Weź do ręki puszkę. W puszce od razu umieść zapach. Nauka targetu nosem będzie jednocześnie wprowadzeniem zapachu. Więcej o wprowadzeniu i odnajdywaniu zapachu dowiesz się w kolejnym filmie. Zrób to samo. Spojrzenie, zbliżenie, dotknięcie. Klik nagroda. Przedłuż target. Zmień pozycję puszki. Postaw ją na ziemi.
Tak powinien wyglądać efekt końcowy tego etapu kursu.
Pewnie zauważyliście, że ucząc psa targetu nie używam komendy. Chcę, żeby pies, znajdując zapach, oferował target nosem. Targetowanie na komendę nie jest tutaj potrzebne.
Powodzenia!